Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, wyszliśmy dzisiaj z hali. Piękny słoneczny dzień, chociaż ostatnie dni były niestety deszczowe, dlatego auto wygląda jak wygląda. Natomiast dzisiaj zajmiemy się tym, co warto wozić w samochodzie i dlaczego, a właściwie głównie skupimy się na produktach, które ja sam wożę i które są mi potrzebne na co dzień i na jakieś dni wyjazdowe. Cała torba jest w bagażniku, dlatego chodźmy do tyłu. Za chwilę pokażę Wam po kolei, co tam mam. Dobra. Zdejmę sobie, słuchajcie, okulary, bo już na razie nie jadę, a potrzebuję tylko do, do jazdy. Na szczęście jeszcze wzrok pozwala mi na pracę z lakierem i oby tak było jak najdłużej. No i mamy torbę. Mamy moją, moją torbę podręczną. Dlaczego akurat taka torba? Słuchajcie, tych toreb mam od groma tak naprawdę i ciągle sobie raz jedną używam, drugą. Kiedyś miałem Maguire'sa, G-Technika. Natomiast ta dla mnie jest optymalna ze względu na wielkość, tak? Bo teraz już powstają też takie większe torby. One są fajne, żeby gdzieś tam pojechać na projekt, żeby załadować jeszcze maszynę, pady, pasty i tak dalej. Natomiast ta wydaje mi się taka optymalna, bo w tych małych się nie, nie zawsze mieściłem. A ja lubię mieć, może tych produktów nie ma tu dużo, ale jednak mamy tą jedną centralną część, gdzie mamy tutaj, zobaczcie, te wszystkie moje produkty, o których sobie zaraz będziemy mówić. Są te gumeczki, które nam utrzymują produkty, to jest na pewno fajne. Ona jest oczywiście wodoodporna, chociaż ja te takie bardziej żrące, śmierdzące produkty chowam zawsze w tą folijkę dodatkowo. No i to, co mi się podoba jeszcze, to mamy tak, z jednej strony tutaj tą kieszeń, ja sobie to tak podzieliłem, że tutaj mam, nie wiem, mikrofibry do szyb, waflowane gładkie, plus jakieś tam rękawiczki, e, torby, takie zwykłe reklamówki, czy ten na, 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 na różne tam rzeczy brudne, tak, czy coś się wydarzy w trasie, to warto mieć. E, a z drugiej strony mam fibry do, e, do lakieru i taką, takiego roboczego flafiego, do wszystkiego tak naprawdę. Nie do osuszania auta, co prawda, tylko właśnie do, do różnych takich zadań. Także fajnie. Może jeszcze by się przydała mi jakaś jedna tu pod spodem torebka, na co, yy, taka zasuwana kieszonka na coś mała może być. Natomiast jakby i tak ta pojemność plus mnogość tych różnych kieszonek dla mnie jest ok. I dodatkowa zaleta, co prawda jak ona jest tak wypełniona, słuchajcie, to ja tu nie czuję, żeby latała w bagażniku. Natomiast dla tych, którzy zasuwają, tu jest taki rzepik. Więc zawsze dodatkowe trzymanie, jeżeli chodzi o podłogę. No i oczywiście na ramię pasek, tak. Ale z drugiej strony ja tej torby nigdzie właściwie nie noszę, chyba że do garażu, a tak to mam tu. Pamiętajcie tylko, że jeżeli Parkujecie na zewnątrz, to jeżeli tak jak mieliśmy ostatnio takie upały, no to raczej nie trzymajcie tych, tej chemii w samochodzie. Nie wiadomo, co może się wydarzyć. W zimę tak samo, no bo mamy mrozy, także tak jak dzisiaj, ostatnie dni były trochę deszczowe, dzisiaj trochę słoneczka, ale nie jest za gorąco, dlatego wyszliśmy w ten plener, żeby nagrać coś innego, ale i tu jest ok, tak, bo to się nie nagrzewa. Natomiast no, miejcie zawsze na uwadze, żeby nie trzymać tego i nie kisić cały czas. Słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o tą torbę. Zmienimy teraz trochę otoczenie i opowiem Wam o produktach, które mam tam w środku i które sam używam. Mycie zaczynamy oczywiście od felg. Pamiętajcie, żeby powierzchnia była chłodna, także nigdy po trasie. Ja akurat teraz używam Vampira Lighta, ponieważ pozwala na długą pracę na powietrzu, nawet jak jest przewiewnie, także mamy dłuższy czas pracy, dodatkowo konsystencja pośrednia, czyli niezbyt gęsty, więc fajnie się rozprowadza, ale też nie za rzadki, żeby za szybko nie spływał. Felgi są chłodne, bo nigdzie nie szaleliśmy, suche oczywiście, także zabieram się za aplikację Vampira Lighta na wszystkie felgi. Felgi spłukane samą wodą. Teraz czas na owady, co prawda nie mam ich dużo, natomiast jest coś na zderzaku, coś na lusterkach. Wiecie, że dużo polecamy, lubimy Allegrini Go Go Insecta, natomiast ostatnio przypadł nam do gustu też Cleantechowy Bug Off. Zresztą zużyłem go już prawie połowę i wcześniej dużo też testowaliśmy, zanim jeszcze ten produkt wszedł do produkcji. Też fajny, mocny produkt, dobrze dopłukujący się. Tu mam akurat gotowy do użycia, ponieważ jest powłoka, więc śmiało mogę go aplikować. Ok, żeby już nie tracić czasu więcej, szybkie spryskanie, oczywiście powierzchnia chłodna musi być i później wszystko przykryję jeszcze sobie ich opryskiem i spłuczę wodą.
Dodatkową zaletą tego CleanTecha jest bardzo przyjemny zapach. Nie jest tak duszący. Nawet teraz jak tu wieje i to wszystko gdzieś tam się nam rozprowadza, to go tak nie czuć. A szybę też polecimy. Od razu zobaczycie test trzech N W od Softa, który jest w trakcie. Długodystansowy. Pięknie rozpuszcza, cały czas pracuje jeszcze, więc spokojnie jesteście w stanie spryskać wszystko. Bezdotyk zaliczony, godzina siedemnasta, więc zaczął się ruch, więc musieliśmy się ostro uwijać, słuchajcie. Jest tak, jeżeli chodzi o jakieś szczegóły, temperatura tam około dwudziestu dwóch stopni, ale tam akurat w tym <laughs> miejscu trochę, jak widzieliście, słońce dawało, więc tak naprawdę było dużo wy-, była dużo wyższa, przypuszczam dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, a do tego dosyć spory wiatr, więc nawet Vampire Light, słuchajcie, działa w granicach tam, młody mierzył dwie minuty z hakiem, gdzie normalnie ten produkt pracuje pięć sześć minut, także zawsze też po prostu obserwujcie, jak długo produkt może działać, w razie czego dopryskajcie, ale no ja spokojnie zdążyłem sobie oblecieć wszystkie cztery felgi, oczywiście bezdotykowo to robię na bezdotyku, bo dla mnie taki bezdotyk, to co mówiłem już, to jest takie doraźne mycie, po prostu opłukanie auta, nie bawię się tutaj w żadne wiadra, natomiast być może zrobimy też i o tym odcinek, jeżeli tylko będziecie chcieli. Jeżeli chodzi o Bug Offa, no to produkt zasadowy, wiadomo, zasady jeszcze szybciej potrafią parować, więc na pewno dopryskać trzeba, ale tutaj idzie dużo szybciej, bo mamy sam przód, no te lusterka, szyba ewentualnie. Nie było dużo owadów, ale wszystko nam zżarło tak jak należy. Ten CleanTech nam się w sumie podoba, ostatnio jest naprawdę w nim też moc, także możecie sobie popróbować. I widzieliście też, że fajnie się dopłukuje. Ten, na, na zderzak nie patrzcie, bo na zderzaku nie ma nic w tej chwili, nawet wosku, bo niestety przytarli, był lakierowany, więc muszę tam go liznąć i położyć powłokę. Natomiast nareszcie jest, jest w ogóle Tevo S sześćdziesiąt, S trzydzieści sześć, już ponad półtora roku i, i widzieliście, zamiata. Fajnie się to dopłukuje, nie przyblokowało nic powłoki.
No i teraz przelecieliśmy się tutaj kawałek S osiem, żeby trochę te kropelki nam zleciały i za chwilę zatrzymamy się gdzieś, żeby dokończyć opowieść o mojej podręcznej torbie detailera. Kolejnym produktem, który jest niezbędny dla mnie i zawsze ma miejsce w mojej torbie, i to niezależnie czy jeżdżę na myjnię bezdotykową, czy, czy nie, to Kecav woda w żelu. Woda w żelu, produkt, który świetnie sprawdza się na ptasie odchody. Jeżeli nie mamy w pobliżu myjni, bo wyjechaliśmy gdzieś na wakacje, albo po prostu no, jesteśmy w takim miejscu, gdzie teraz nie możemy nigdzie podjechać, żeby spłukać te ptasie odchody, chociaż wiadomo, najlepszy zawsze jest bezdotyk. Ale jeżeli nie, to lepiej go jak najszybciej to zmyć, ponieważ ptasie odchody mocno penetrują lakier, wgryzają się, zostawiają tam później niebezpieczne ślady. Taką wodę sobie aplikujemy normalnie na lakier. Niestety tutaj nie mam żadnych e, ptasich kup w tej chwili. E, co prawda na dłoni ta woda dosyć szybko nam e, jakby topnieje, robi się po prostu wodą, natomiast normalnie na lakierze długo, długo pracuje, rozpuszcza tą ptasią kupę i następnie na zasadzie transferu zbieramy sobie to wszystko. Zresztą jeżeli chodzi o szczegóły, to możecie zajrzeć do jednego z naszych odcinków. Być może gdzieś tutaj pojawi się do niego link i tam było na temat usuwania właśnie ptasich odchodów i była mowa również o tym produkcie. Dobra, słuchajcie, reszta torby teraz. Zacnijmy od kieszonki z mikrofibrami, z mikrofibrami. Mam tu takiego flafiego, natomiast absolutnie nie jest on do osuszania lakieru, bo po takim bezdotyku nie suszymy. Auto nie jest do końca domyte i w momencie jak zaczniecie osuszać, no to niestety jest duże prawdopodobieństwo porysowania lakieru. Może na tym srebrnym nie byłoby źle, gdybyśmy się wspomagali jakimś osuszaczem, ale już nie rozwijajmy tematu. Nie suszymy, nie suszymy. Pęd powietrza powinien nam wszystko zrzucić, jak widzieliście, z miary sucho. Ja mam tego flafiego po to, żeby butelki po pracy przetrzeć, ewentualnie jak coś by się wylało, młody wyleje, mocno zabrudzi, no to warto mieć taki dużego, starego flafiego, niekoniecznie super jakości, właśnie do takich zadań specjalnych. Dwie mikrofibry takie do lakieru. Ja nie lubię nigdy, jak mi gdzieś tutaj woda kapie w tych wnękach i tu przymykam oko i sobie staram się przetrzeć te powierzchnie. Więc mam tu akurat work stuffy bezkrawędziowe, bo lubię te mikrofibry bezkrawędziowe. Przejdźmy jeszcze dalej. Słuchajcie, mam Quick Detailer. To jest moim zdaniem najlepszy wynalazek, jeżeli chodzi o produkty w ogóle detailingowe i takiego kudeka zawsze powinniśmy mieć. Co prawda nie w tym przypadku do lakieru, no bo go nie osuszamy, ale te wnęki drzwi, czy gdzieś trzeba coś przetrzeć, felgę, no cokolwiek, jakiś kudek zawsze musi być pod ręką. Tak jak mówię, najlepszy wynalazek, Branży chemicznej, myjniowej, detailingowej, jeżeli ktoś by mnie o to zapytał. Akurat tutaj Herrenfahrt Ultra Gloss Detailer, jeden z moich ulubionych, jak nie ulubiony, banalny w użyciu, co prawda nie, nie tani, ale, ale jest sztosem. To mamy, jeżeli chodzi o lakier. I, i teraz jeszcze czas, słuchajcie, na szybki. To jest ważne, bo nawet jeżeli mamy umyte auto, mówiłem nie do końca, szyby jednak są trochę przybrudzone, więc warto sobie je przemyć. Ja akurat wożę w tej chwili F X-a Glass Cleaner, bardzo fajny produkt. Do zewnątrz jak najbardziej, ale szczególnie wewnątrz, jeżeli są bardziej zabrudzone, zatłuszczone szyby. Też od nas Paweł, który działa na magazynie, uwielbia ten produkt, on dużo pali papierosów i fajnie ściąga mu ten tłuszcz. Także F X-ik, zaraz sobie tutaj przetrę te szybki na szybko. No i oczywiście pamiętajcie, to już było, ale żebyśmy mieli do tego mikrofibry, jeden jakiś wafelek do wstępnego mycia, tu akurat Zefirek Work Stuffa i moja ulubiona gładka Herrenfahrt do dotarcia szyby. Dobra, tyle jeżeli chodzi o zewnątrz. Ja w żadne dressingi się na opony nie bawię, jeżeli chodzi o bezdotyk. Jak widzieliście, jeszcze coś tam działa, co prawda już nie ma tej, tej satynki ładnej, ale opona nie wygląda tragicznie, jest jeszcze przyciemniona, nie jest taka brunatna, brudna, więc przy myciu ręcznym już takim normalnym, wtedy robię domycie opony i aplikację świeżego dressingu, natomiast tak nie wożę ze sobą, bo po prostu nie, nie aplikuję po bezdotyku, ale jeżeli chcecie, to oczywiście jak najbardziej wskazane zawsze. Teraz czas na wnętrze. No oczywiście płyn do szyb to wiadomo, ale to co jeszcze, bonecik A D B L-owy gotowy do użycia, moim zdaniem numer jeden, jeżeli chodzi o taki gotowy produkt do użycia. Ja go używam nawet w domu. Tutaj przy Alcantarze sprawdza się również świetnie. No, trzeba mieć taki produkt, szczególnie jak ma się dzieci, młody coś tam przybrudzi, zakopie butami, więc do tego ja akurat mam tak podzielone, że żółte fibry mam do wnętrza, więc na fibrę troszeczkę boneciku przecieram i działa to świetnie. Oczywiście pamiętajcie, że również warto impregnować tkaniny czy też alkantarę, wtedy łatwiej utrzymać jakby to wszystko w czystości. A jak jeszcze tu zaglądam w tą torbę, słuchajcie, to skóra, kierownica szczególnie. Ja jestem zwolennikiem, że skórę trzeba wyczyścić, zabezpieczyć, natomiast jeżeli chodzi o kierownicę po długiej trasie, ona lubi być taka no nieświeża, dlatego zawsze wożę ze sobą kilka chusteczek Colourlocka jako jednorazówka, przecieram i później biała fibra do przetarcia na sucho, zawsze trochę świeżej. Mam wrażenie, że nawet ten Leder Versiegelung, który zabezpiecza nam, on jednak przeżywa kilka takich przetarć chusteczką, także śmiało możecie to, yy, to robić. No i teraz mój boczek, który jest zawsze wypełniony. O, tutaj mam jeszcze rękawiczki do wyrzucenia po bezdotyku, bo szybko lecieliśmy.
Także zaraz sobie tam gdzieś to zutylizujemy. Natomiast co tutaj mamy? Yy, Plastiki wszystkie, no to jakiś quick detailer. Jaki? Ja aktualnie używam Washmista od Softa, zresztą był na ten temat odcinek. Żółta fibra oczywiście, też bez, bezkrawędziowa. Najlepiej, żeby była dosyć gładka, ewentualnie druga puszysta strona może być do zbierania już na sucho, tak? Ale Wash Mist, zresztą wszystkie kudeki bardziej, żeby ściągnąć ten tłuszcz, ten kurz, lepiej działa gładka strona, także nie wybierajcie jakichś pluszaków. Zresztą świetnie też taka mikrofibra sprawdza się na piano, na takich gładkich plastikach, na wyświetlaczach, nie ma tu problemu. To jeszcze jego zaletą jest to, że działa antybakteryjnie, tak? On teoretycznie ma zabijać nam te wszystkie yy, bakterie, yy, także dodatkowy plus. Można doraźnie również przetrzeć skórę, natomiast zawsze tylko delikatnie, bardzo delikatnie na fibrę i przetarcie. Kierownicy raczej bym nie ruszał, bo może mocno naruszyć nam Versiegelunga czy jakieś zabezpieczenie polimerowe. Natomiast boczki, podłokietniki doraźnie ja sobie przecieram, ale naprawdę niewiele produktu. To ma być tylko nawilżenie, zresztą nawet jeżeli używacie na kokpit, też bardzo delikatnie. Plusem też tego produktu jest to, że nie ściąga dressingów. Przynajmniej na tych dressingach, które ja testowałem, używam, widać, że to przyciemnienie mi zostaje cały czas, a powierzchnia jest odświeżona. No i dalsza część kieszonki. Słuchajcie, o, e, sięgam. To jest najważniejsze. Albinos. To jest, to jest piękne narzędzie. Wszystkie krateczki, tutaj jakieś zakamareczki, mnie denerwuje ten kurz czasami, nawet jak stoję na światłach, to sobie gdzieś tam coś przetrę i ten albino, zresztą możecie zajrzeć do testu, jest najdelikatniejszym pędzelkiem. Mały albino gdzieś tam w boczku zawsze się przydaje. I dodatkowo jeszcze mam takie dwie fibry. Jedną wożę trochę z sentymentu. Jest to y, taka bawełniana mikrofibra Swisswaxa. Nie używam jej tutaj do, y, do tych piano i wyświetlaczy, ale mam gdzieś tam na progi, ewentualnie jak młody coś zabrudzi, to lubię ją użyć. Ona już jest mocno poplamiona i niestety się nie dopiera, ale wożę ją z sentymentu, dlatego że jest to Swisswax. I druga fibra, biała, softa, dosyć droga fibra, ale bardzo mnie zainteresowała. Ona jest w ogóle, słuchajcie, bardzo elastyczna, ale fajnie zbiera i fajnie współpracuje mi z washmistem na tych gładkich powierzchniach, na wyświetlaczach, na piano. Trochę denerwuje mnie to, że jest to jednak twarde obszycie, ale być może tego splotu nie dało się zrobić inaczej, nie wiem, ale testy trwają. No, zainteresowała mnie ta fibra. Zawsze tak leżała, leżała w sklepie, mało kto o nią się pyta, mało kto kupuje, no z racji pewnie na cenę, ale dałem jej szansę i, i po prostu się nią bawimy i testujemy.
Słuchajcie, to, to, to już w sumie finał tego odcinka. A jeszcze taka mała końcóweczka. Słuchajcie, jak wiecie, ja jestem fanem zapachów, perfum, zapachów. Ciągle coś zmieniam, także też zawsze mam albo jakieś zawieszki, albo, albo coś psikanego. Wiem, że te psikane są mało trwałe, więc co jakiś czas muszę sobie dopryskać, ale ciągle kombinuję. Akurat w tej chwili mam serii Spirits A D B L-a Desire. Desire. Lubię też hajs, natomiast ten hajs jest dosyć mocny teraz w tym okresie, w okresie letnim, słuchajcie, jak jest tak ciepło, on byłby tro-, mnie trochę za mocny, więc wolę tego Desire'a, on jest taki pośredni, zresztą nawet jak młodego gdzieś tam oddamy dziadkom i lecimy z żoną na, na jakąś kolację, to zawsze warto sobie tam prysnąć do środka, jak jedziecie z dziewczyną też. Zawsze jest przyjemniej i lepiej się podróżuje troszeczkę, ale też nie przesadzajcie, żeby się nie zadusić. I z tymi zapachami, tak jak mówię, to już kwe-, kwestia mocno indywidualna, zawsze sobie, zawsze sobie kombinuję, ko-, kombinujcie, tak? No, tak jak mówię, u mnie w tej chwili akurat na pokładzie Desire. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, było coś innego. Jeżeli tak, no to klikajcie łapki w górę, wrzucajcie jakieś komentarze, jak Wy byście to ewentualnie widzieli. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, jeżeli Wam się podoba i chcecie wracać. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.